I pyk, i myk, i pa, i cia. Aha.
Witajcie w kolejnym filmie, ja jestem Patryk. Dziś mamy pierwszego grudnia, jak widzicie, wykonuję orkę zimową. Jestem na przedostatnim polu, zostało właśnie do zakończenia sezonu jakieś półtora hektara do zaorania. Tutaj troszkę się mokro zrobiło, nawet nie myślałem, że aż tak mokro się zrobi. Wcale dużo nie napadało, ale tutaj e, było talerzowane po oborniku w październiku. Nagrywałem tutaj film właśnie z rozrzucania obornika e, i, e, i troszkę się z wierzchu takie masełko zrobiło. No ale to nic, dajemy radę, Zetor daje radę, troszkę, troszkę się ślizga, ale to tam jest kwestia tam powiedzmy pięć dziesięć minut dłużej, ale się założę, nie? Taki mamy klimat. Ale nie ma co narzekać, bo w Wielkopolsce naprawdę tego deszczu mm, brakuje. E, nadal gdzieś tam powiedzmy na czterdziestu centymetrach e, sucha ziemia się e, wywala, także e, jak gdzieś tam orałem głębiej, no to naprawdę sucho jeszcze jest. Także dobrze, że pada. Troszkę się w tym roku ten sezon przeciągnął, powiem wam. E, troszkę tam różnych takich e, dziwnych sytuacji e, wyleciało, także e, przez to ma, został już nas grudzień w sumie. Także naprawdę dość długo, ale to tam jest orka, to już wiecie, to już jest tam przyjemność, to czy tam się robi teraz, czy, czy za pięć dni, to już nie ma różnicy. Ważne, żeby zakończyć ten sezon i, i brać się za inne prace, bo na pewno nudzić się nie będę, wiadomo. Pytaliście często, czemu pług nie jest na innym zabezpieczeniu niż te kołkowe, które tutaj jest. Generalnie chodzi o to, że u nas nie ma za dużo kamieni. Jeśli chodzi o zrywalność, to powiedzmy, że z trzy razy do roku może wymienię maksymalnie tę śrubę i to jest wszystko, także nie wiem, czy był sens kupować inne zabezpieczenie. No teraz może jakbym wymieniał pług, to możliwe, żebym kupił. Wiadomo, człowiek się robi coraz wygodniejszy. E, wszystko zależy o ile, ile, jaka to by była różnica. No ale ten naprawdę się dobrze sprawuje. Tylko mówię, te kółko bym chciał wymienić, ponieważ jak właśnie jest takie masło z wierzchu, to topi się i ciężko jest generalnie ten pług e, dobrze ustawić, ponieważ raz się topi więcej, raz mniej i e, też raz idzie płyciej, raz e, głębiej i to jest trochę uciążliwe. Także te kółko pewnie wymienię kiedyś.
A tak to naprawdę złego słowa nie mogę powiedzieć na pług. Bardzo dobrze się sprawuje. Skończyłem to pierwsze pole, jadę właśnie na drugie. E, musiałem przerwać nagrywanie, ponieważ trzeba było się skupić na e, odoraniu granicy, żeby wiecie, w miarę równo było, a ciężko było e, odorać, bo ślizgo strasznie. Także e, widzimy się w dalszej części odcinka. Coś wam jeszcze dogram na pewno. Troszkę byczków ostatnio sprzedaliśmy, przez to teraz mieszamy trochę mniej paszy, czyli dwie tony sto dzisiaj akurat. E, także sześćdziesiątką mieszamy na e, pięćset czterdzieści eko, czyli na czwórce przez biegi, przez to tak troszkę ciężej ma. Jak ma <clears throat> fest ciężko, to redukuję i wałek włączam normalnie, ale teraz dzisiaj akurat daję radę. Tata mnie zmienił w orce, niech on sobie teraz trochę poorze. Ja namieszałem paszy i teraz jadę jeszcze po słomę. Tutaj mam taki stuk z zeszłego roku, trochę takie stare baloty już są trochę zniszczone. E, także jeszcze musiałem odkręcić widły, e, w sensie kolce od wideł, bo, mm, bo do liści były, wiadomo, wszystkie, cały komplet musiał być. No i musiałem odkręcić, bo nie wbiłbym się w słomę w ogóle. Jak widzicie, już kilka balotów mi się rozwaliło, kurczę, myszy buszują e, i siatka e, się niszczy. E, ale to na koniec, na koniec jak wszystko zabiorę, to przyjadę przyczepami, łychą, włożę wszystko, te, te rozwalone, włożę resztę, a nie mogę teraz, bo jeszcze może jakieś się trafią rozwalone. Także na, jak już wszystko wezmę, to sobie przyjadę na spokojnie, to już będzie zima, także <laughs> to już na pewno będzie czas. A te regularnie tak gdzieś co dwa tygodnie przywożę, bo tam w stodole, gdzie ścielę ładowarką, to po prostu ścielę tymi balotami, żeby wiadomo, widłami, rękami nie ścielić tą ciężką, mokrą słomą, a ładowarce to bez różnicy, nie? Także zostawiam sobie na wozie, nie składam ich nawet i jak opróżnię wóz, to jadę po następny i tak dalej.
Także jakiś tam ten zapas słomy był z zeszłego roku, powiedzmy gdzieś tam sto pięćdziesiąt sztuk. E, tutaj było. No nie jest tak już dużo, ale, ale zawsze coś. W tym roku może będzie więcej, nie wiem. E, już dokładnie nie liczyłem tego. Tam też e, trochę kupujemy słomy, wiadomo, bo jest za mało tych hektarów, jeśli chodzi o zboża. I słomy nie było wystarczająco, a wiadomo, teraz paszowóz idzie e, prawie sztuka na dzień. No to trzeba doliczyć, nie? Te trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt pięć e, sztuk, nie? Także to jest, to już trochę jest. No ale coś za coś, przynajmniej paszy mniej schodzi. Pole tutaj jest po burakach. E, jak wezmę ten stuk e, i wezmą też e, buraki z tego pola, to na wiosnę skończę tutaj orać, a tutaj orka, jak widzicie, była wykonywana z wałem. <clears throat> Od roku już tak wykonujemy orkę i po prostu po prostu na wiosnę wykonujemy tylko jeden zabieg, czyli tutaj jak powiedzmy przycz założę na wiosnę, to przelecę tutaj ten poprzeczniak włóką, żeby wyrównać, wiecie, te bruzdy i tak dalej. Eee, tam gdzie zawalona była bruzda, to samo, a potem już tylko pójdzie agregat i siew. Eee, także tutaj w ogóle po całym polu nie będę jeździł włóką, a tak praktycznie co roku jeździłem. Eee, pod buraki nie, pod buraki będę włókował, natomiast tutaj e, tylko jeden zabieg pójdzie na, e, na wiosnę, jedna uprawa i, i to wszystko. Wiecie, jak najmniej w sumie paliwa schodziło. <clears throat> Ja ten orkę z wałem tylko wykonuję na tych dłuższych polach, na tych większych działkach, bo tam gdzie wiecie, półtora hektara, <clears throat> krótkie pole, ja mam ciągnąć w, yy, wał, yy, to niezbyt mi się to kalkuluje, dużo szybciej założę bez, wiadomo, nie muszę przywozić i tak dalej, yy, z pola na pole, a tutaj większa działka to yy, i przede wszystkim dłuższa, to sobie, yy, to sobie zaorałem z wałem i, i tyle, i na wiosnę tylko pójdzie uprawa. Także już od roku mówię, od roku już tak robimy i w tym roku nie widziałem w sumie żadnej różnicy między, mm, między e, polem, gdy, gdzie włókowałem, a polem, gdzie nie było włókowane i po prostu tylko szła uprawa. Także będziemy tak raczej robić.
Mam nadzieję, że taki vlog wam się spodoba z kilku prac, a nie tylko z jednej. E, coś innego, coś powiedzmy, że więcej się dzieje. E, ciekawszy jest moim zdaniem. Także dobra, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia, na razie.